Od ostatniego odcinka pojawiły się plotki, które zostały jednak potwierdzone przez Carla Stewarta, iż nowa odsłona produkcji Tomb Raider będzie działać w trybie multiplayer. Ciekawe, co zaprezentują nam <laughs> deweloperzy, jakie ciekawe rozwiązania zostaną wprowadzone, czy zobaczymy coś nowego na rynku, to się okaże.
Święta za nami, a Origin przyszykował dla nas świąteczne promocje, w których znalazły się bardzo ciekawe produkcje. Polecamy zakupy podczas trwania tej promocji, ponieważ zniżki są bardzo korzystne. W ofercie możemy znaleźć 66 produkcji.
Debiutująca w okresie czerwca 2012 roku darmowa gra Slender The Eight Pages okazała się produkcją naprawdę dobrą, pomimo braku świetnej oprawy graficznej, lecz zyskała całkiem sporą popularność. Nic dziwnego zatem, że już wkrótce doczekamy się jej kontynuacji. A mianowicie będzie nią Slender The Arrival, za którego przygotowanie odpowiadają dwa studia, Paresk Productions oraz Blue Issue. Gra, tak jak poprzedniczka, zaliczać ma się do gatunku survival horror, a więc znów czekają nas naprawdę ciężkie chwile i liczne momenty z ciarkami na plecach i kisielkiem w spodenkach. Kurczę, kto mi pisał ten scenariusz? Nowa produkcja oferować będzie ponoć o wiele większy świat, o wiele ładniejszą oprawę graficzną. Według zapowiedzi deweloperów część ta ma oferować wiele bardziej rozbudowaną fabułę niż poprzedniczka. Premiera Slender The Arrival planowana jest na początek 2013 roku, czyli gdzieś teraz. Możliwe, że już wkrótce poznamy dokładniejszy termin.
Carry me,
Angel, please fall from here, and I won't fall from you. Aim at
Od długiego czasu nie słyszeliśmy informacji o grze Dead Space 3. Zostały ujawnione ważne informacje na temat tej gry. Już 22 stycznia pojawi się wersja demo gry Dead Space 3, lecz będzie ona dostępna tylko na konsolę Xbox 360 oraz PlayStation 3. Okazuje się, że gracz otrzyma możliwość przetestowania trybu kooperacji. Fani serii cały czas boją się, że nowa odsłona będzie zbyt mocno nastawiona na akcję, co niekorzystnie odbije się na klimacie. Już niedługo dowiemy się, czy obawy te są słuszne.
this fool will die in full. I wanna feel more. I've been the junction. Feels just like a wake of all the harshest words, the hardest ones to say.
Po raz kolejny firma Cygames informuje o przesunięciu daty premiery gry Sniper Ghost Warrior 2. Na oficjalnej stronie wydawcy możemy przeczytać, że w kontynuację rodzimej produkcji o strzelcu wyborowym zagramy 12 marca 2013 roku, a nie jak planowano do tej pory 15 stycznia. Ostatnio podobna decyzja częściowo wytłumaczona była tym, że przełom jesieni i zimy obfitował w strzelaniny od dużych wydawców, nie pozostawiając zbyt wiele miejsca do manewru dla Cygames. O ile wypuszczenie drugiego snajpera na łowy na samym początku roku w okresie, gdy branża bierze oddech przed kolejnym wysypem gier, byłoby całkiem korzystne dla powodzenia polskiej produkcji, o tyle wydanie jej w okolicy premier takich tytułów jak Crysis 3, Tomb Raider, BioShock Infinite czy Grand Theft Auto 5 może okazać się strzałem w stopę.
Know that I am. Yes, I'm sad, and I am truly sorry. Yes, I am.